Cześć, witajcie, z tej strony Mati, jest dzisiaj ze mną S S Maniak.
Siema.
Jak widzicie, dzisiaj jest taka gości-, gościnie jestem u niego. No i dzisiaj mi tutaj powiedział, żeby sobie kosiłem u niego kukurydzę. W poprzednim, w poprzednim odcinku, jadę dwanaście.
A ile jedziesz na godzinę?
W poprzednim odcinku byłem u niego i właśnie sobie oraliśmy. Jak ktoś nie widział, to zachęcam do obejrzenia tego odcinka. Link do kanału Maniaka będzie w opisie. Dobra. Tak troszeczkę, sorry, tak troszeczkę dziwnie koszę, ale troszeczkę mnie ścinam. Muszę to w ogóle tą sieczkę teraz jeszcze bez żadnego przygotowania. <laughs> Dobra. Ile masz już procent w przyczepce?
Pierwszej... Osiem pięć.
Będziemy jeździli raz przy razie, czy jak chcesz jeździć? Chyba raz przy razie będzie wygodniej, co?
Tak.
Mi chyba będzie tak wygodniej. Tak więc, no, to pole szybko pójdzie, bo taka sieczkarnia dość duża, wam powiem. Znaczy będzie miała pełne przyczepy już po pierwszym przejaździe. Ale no sieczkarnia szybko zadala, bo trzynaście na godzinę nawet. Bo to jest taka... Tak widzicie, troszeczkę są tutaj mody, tak więc przepraszam za jakieś lekkie lagi, ścinki i tak dalej.
No na przykład.
Dobra. Tam widzicie tam te piękne pole.
Ty, ja pełno!
Ło, dobra. Może wezmę jakiegoś traktora do walcowania czy coś.
Dawaj.
Wezmę tego zetorka.
Przyda mi się jeszcze walec, nie?
Co?
Przyda mi się jeszcze walec.
Dobra, przeżyjemy. Tylko wysypuj gdzieś. To widzicie, mamy białego Ursusa sobie L S Maniak takiego kupił. Dobra, dobra, dobra. Teraz to wykipruj. Już będę trochę ugniatał. Żeby się wygodnie jeździło. Dobra. Oj, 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 oj.
Okej, drugie. Nie, co ty robisz, panie?
Co ja?
Nie.
<laughs> A kto?
Lewa.
Dobra. Nie w tą stronę, gościu.
No i wysypałem to, to gdzie miałem, nie?
To wysyp... Wiesz, co się wysypało poza, poza tą? Poza mur?
O.
Zobacz sobie, poza mur to się wszystko wysypało. Brawo ty.
Brawo!
Ja wysypał wszystko za mur. A, i będzie musiał potem sobie turem tutaj pojeździć. Lekko rozgarnę, nie mów, bo za chwilę muszę iść do sieczkarni już. Dobra, tam śmigam na sieczkę. Tutaj mają swoje maszynki, jak widzicie, i tak dalej. Sieczkarnia jest to klas osiemset siedemdziesiąt Jaguar, to jest taka sama jak nagrywam w realu, tak więc no. Fajnie. Włączę sobie koguty. Dobra, już przyjechał swoim Zetorem. Jest to Zetor Krystal, taki niebieski, jakby ktoś pytał. Dobra.
Sorry, jest taką byle, byle jaką miniaturkę, która będzie, no ale nie mam jak ukryć chudów, no i nie, ale jakoś to pewnie, jakoś to wytnę w programie, no ale nie mam też modu na jakieś tam e, unoszenie się w górę, no ale wytrzymamy, nie? Jak tam procenty?
Nawet ładnie idzie.
No szybko to pójdzie.
Już prawie połowa tej pierwszej jest.
Jak my to zrobimy, to pole chyba w dziesięć minut, gościu. Nie no, trochę więcej chyba, no ale... Dobra, mogę jechać? Dobra, git.
Mhm, jest.
Tak więc no. Jak widzicie, mam zero hajsu. Dopiero po, po pracy mi tu przybędą pieniążki za, za wykonaną usługę. <laughs> Ale naprawdę, ojej, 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 stój, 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 bo ja się zagapiłem. Myślałem, że ten header jest trochę większy. Dobra. Dobra, sorry, sorry. O.
Dobry panie, jadź.
Sorry, bo ten Claas ma straszną dobrą zwrotność, nie? I to jakby prawie w miejscu zawracam, nie?
No tak.
Ja miałem znów pełno za chwilę.
Dobra, panie, stój! Full.
Widzicie, jak on tutaj... Ja to wysypał po, poza tego mur kiszonkę, no ale zdarza się. Dobra, gościu, już zjeżdżam. Tylko co sobie zobaczę, tylko co sobie zrobię jeszcze.
No to, ja to wiesz tutaj ogólnie.
Już tutaj, już uciekam, już uciekam.
Weź się trochę odsuń.
No daj mi wyjechać. Dobra, już. Sorki. Ja, ale co kupę zrobił.
Ja bym zrobił kupę, nie? Z tego.
No, to jakoś teraz wszystko trzeba porozgarniać. Ale za to tutaj dałoby się coś takiego, jakaś ładowarka czy coś, no ale niestety na tej farmie tego nie posiadają. <laughs> Tam Ursus stoi, z którym ale jest przygotowany na prasowanie, które pewnie będzie zapewne w kolejnym odcinku u Maniaka. Dobra, chwilę nas za stery mojego Jaguarka.
Ale... No trochę takiej szybki będzie, nie?
No znaczy dużo jej nie będzie, ci powiem, bo to tak to pole nie jest jakieś strasznie duże. Słuchaj, weźmie to tak, o, łapie to tak na twoją przyczepę. O! Czemu nie łap, czemu nie wysypało? Halo? Sorry, czy nie wiem, jakiegoś...
Tak zawrócę.
Dobra, ja tu stoję, żeby nie marnować mi kukurydzy. O, jesteśmy. Ja no fajnie, lubię kiszonkę robić w farmingu. Ale nie lubię jakąś jednorzędówką tego ciąć, ale taką sieczkarnią to czemu nie?
Jak ja lubię takie akcje, nie?
No fajnie to wygląda. Czy taki no multi kiszonka to naprawdę jest fajna sprawa.
No ale my to pole mamy dopiero odcinek sześć minut, nie jest piętnaście minut, chcę chociaż mieć tego odcinka. Więc to pole pewnie skosimy w dziesięć minut. No więc rzepka to miałem kupić, ale cicho. Potem się weźmie sierpa i to się jakoś zrobi.
Albo kosę.
No.
S S-a.
<laughs> Karabita, może co?
Tak.
Albo nóż motylkowy.
No.
Dobra, dobra, dobra. No ale Smaniak właśnie swój kanał prowadzi. Głównym jego kanale jest Farming Simulator siedemnaście chyba. Jakieś inne farmingi, jakby co. Ile ty masz lat i może coś opowiedz o sobie, co?
Mm, mam lat trzynaście, mieszkam w województwie pomorskim, dokładnie w Listrzewie, obok Pucka. Mm, chodzę do szóstej klasy, znaczy zaraz do siódmej.
No tak, bo wy macie tak jeszcze mam dziesięć lat. Nie masz już pełno?
Nie, nie. Jeszcze trochę.
To dojedź, bo takie kiszonki się zrobi. A głupi omijak znowu. Ajajaj. Ja coś po wojaku z tą sieczkarnią jeżdżę.
Pełno?
Dobra. Ja się do, do Zetora. A chyba tą skarpę tutaj, wiesz, zrobiłem, że mógł tutaj nie, nie musiałeś tutaj się zakopać jeszcze. No to jak najbardziej fajne ten. Tak fajnie się na oryginalnych pograć maszynach i na takich mm, kilku modach, nie?
No.
Zawsze coś innego niż tylko mody, nie?
Właśnie dlatego mi taka seria się akurat podoba, nie? Tak, taka seria.
No spoko. No, trochę tej kiszonki będzie ci powiem już. Jak jeden koniec to szybko. Ojej. Sypał taki rządek. Naprawdę, no jakoś to wychodzi. Bardziej jeden, jedno kółko na tej skarpie, żeby rozgarnąć tak bardziej. No i spoko. Niech będzie. Niech będzie.
Jaką to była akcja żniwa, nie?
No.
Gdyby był, gdyby był w tej klasie,
Dobra, czekam na ciebie z tymi przyczepkami. No klas jak klas, ten, ta sieczkarnia może być tak, moja ocena jakby ten mod miał ocenić tak z dziesięciu punktów na osiem, ponieważ trochę takie
zrobiłem ci przerywa, nie?
troszeczkę takie w, w środku tektury takie byle jakie. No i nie ma otwieranych żadnych drzwi, ale jest, nawet jest fajna.
No.
Ojeny, ja tu...
Czyli
Ta, ta sieczkarnia, ta sieczkarnia ma takie minus, że ona jest szybko, troszeczkę lekko nacisnę A, nie, czyli skręcić, a ona już prawie zawraca, nie?
ale ważne, żeby było, nie?
No i chyba tutaj to chyba wszystko zmieścimy od tych większych przyczep, nie?
To jest przedostatni rządek. Ten dzida tutaj tym.
Ej, a wyobraź sobie ten, y, o taką akcję na polu na przykład osiemnaście.
Ło.
Ile ja się najeździ, panie.
No. To jest trzeba było kogoś więcej wziąć do kukurydzy, bo wtedy na jednego to by nie było sensu. Na przykład by, albo pracownik i by na przykład trzech woziło, nie? Wtedy to była akcja. A tego tutaj rogala zawinę. O. No prawie ta sieczka prawie, prawie sama wraca w miejsce, nie? Poczekamy, żeby światło. A, a jeszcze może na jedną przyczepę to weźmiemy, co? Nie, już trzeba na drugą. Dobra. No, kiszoneczka szybko poszło. Do dziesięć minut już całą kiszonkę zrobiliśmy. My to są szybcy w kiszonce.
No, bardzo.
Mam to, no wiesz, taki, taki wielki header, no i takie małe pole, no to wiesz, no to się nie dziwmy.
Ty, ale on ma ciężko po tę górę. Patrzę, opuści dupę.
No, no wiesz, trochę mało ładunku, nie? I to Zetor, jak nie jakiś, no, nówka, jakiś, nie wiem, masy czy coś.
Case. Albo wstaje.
Albo Fondor.
No.
No sieczka, jeśli mam ci odstawić. Może tutaj koło tych kombajników, co? Może być?
Hmm.
Bo kombajn.
Ogólnie ja sobie tutaj w... Nie. Yy, dwa odcinki temu sobie tutaj zwiozłem belki z tego pola. W którym ja mówiłem, że ten, że ja go będę zwoził na odcinku.
No i spoko. Dobra, tutaj teraz muszę trochę tutaj pogniatać. No pognietamy tą kukurydzę, może ją przykryjemy, ale dostałem laga. No i pewnie zakończymy odcinek, tak? Jakaś tu kolizja była dziwna, no ale spoko. Ile to jest procent ubicia?
Yy, osiemdziesiąt trzy.
To troszeczkę jej możesz mógł to przykryć, nie? Czy jeszcze tego nie chcesz przykrywać?
Czekaj, ile jest? osiem, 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 dziewięć, dziewięćdziesiąt.
Ja tu jeszcze przyjechał swoim Zetorem.
Ale pani stoła jest? Przykrywać?
No przykrywaj. Ło!
Ja pokryło.
Aż tak, aż miło. A sobie gdzieś tego Zetora zostawimy. No i zakończę odcinek. Odcinek tak, nie wiem, z trzynaście minut wyszedł. Myślę, że jest spoko. Tak więc co? Wpadajcie do Maniaka. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Do kolejnych odcinków. Narka.
Cześć.